Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Bartek z kanału Alfa i Beta. Dziś się znajdujemy na innych terenach. Pierwszy raz jesteśmy w Zamościu. Mamy jeziorko. Co będziemy hasać? Plac zabaw, boiska do siatkówki. Najpierw zacznę od placu zabaw i później do wody wejdziemy. Przypominam, w sklepie Grosik T V na hasło Alfa i Beta dwa razy więcej gratisu przy zakupie detektora. Pozdrawiam i do pierwszego. Pierwszy sygnał, tym sygnałem jakaś podkładka. Weszłem cały plac, nic nie ma. Tutaj jeszcze jakiś sygnał mam. Czy będzie krągłość, czy co? Kapsel. Mamy pierwszy pieniążek, a nim dziesięć groszy. I myk, druga dziesięciogroszówka. Mamy tu gdzieś sygnał. A coś mamy. pięćdziesiąt groszy. Kolega jakiś pierścionek ma.
Kurwa bydle. O kurde. Jakiś sygnecik. Z koroną.
No sześć metrów.
Tutaj chyba jakaś punta. Tu gdzieś sygnał. dwadzieścia groszy. I myk, kolejny maniaczek. dziesięć groszy. Ja to odpuszczam na razie plażę, idę do wody, stroję się i wchodzę. Zobaczę, co w wodzie piszczy. Pierwszy sygnał z wody. I mamy monetkę pierwszą. Z wody. Złotóweczka. Drugi sygnał z wody. W ogóle sygnałów nie ma, powiem wam. dziesięć groszy. Kolejny pieniążek, a nim tylko dwa grosze. Nędza. Kolejna krągłość, a to okrągłością pięćdziesiąt groszy. Jakiś kolczyk trafił. Nie wiemy, czy to srebro, czy co. Kolejny sygnał, a nim tylko dziesięć groszy. Nędza tutaj, powiem wam. Ale może jeszcze się coś odmieni. Plażę jeszcze może zrobimy. No wiesz, patrzcie tu na oko. Dyszka pewnie. dziesięć groszy. Kolejny pieniążek. Więcej na tej plaży chyba znajdę niż w tej wodzie. Lepiej się pokręcić.
Kolejny pieniążek na wierzchu. O proszę, leży, wygrzewa się. pięć groszy. I kolejny pieniążek na oko. Grosik. Kolejny maniaczek. Tym maniaczkiem dwadzieścia groszy. To. A jakąś biżuterię w końcu. Ale ładne kwiatki. Srebro. No i git, srebro mam w końcu. Punce są. dziewięć dwa pięć, o tutaj. No i gitara. Po to przyjechałem. <laughs> I myk, monetka chyba z wody. Tą monetką dwadzieścia groszy. Mamy pięknisie. Naszą ulubioną piątunia. Zawsze cieszy.
Nie wykopałeś tego teraz.
Brączkę znowu. Coś takiego. Ale chyba aluminium. Bo leciutka. Monetkę. A tą monetką dwieście groszy bożych. Kolejna monetka sto grosików. Ale już trochę poleżało, patrzcie, aż czerwone.
Jeszcze z tych dobrych pieniędzy.
A tym razem dwieście groszy czerwonych, jak cegła. Witam na podsumowaniu z tego wypadu z Zamościa. Szału nie ma, ale jest jedno srebro, czyli na pusto nie wróciłem. To tak, śrubka, podkładka, tu chyba nakrętka od wentylka, znaczy od wentylka od, od wętla. Monet tyle, same współczesne. To je zalew został, powstał w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, czyli fantów dlatego dużo zbytnio nie ma, z tego co słyszałem. To tak, pięć złotych, siedem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czterdzieści, trzynaście pięćdziesiąt wyskoczyło w nominale. O, przybliżymy. No i biżuteria. Otóż taki aluminiowy pierdzionek mi wyskoczył. Tak się prezentuje. No i srebrna obrączka dziewięć dwa pięć. Takie kwiatuszki.
Trochę zmęczona życiem, powyginana w każdą stronę. No i punce dziewięć dwa pięć. Jeśli się podobało, łapka do góry, subik, bo większość osób oglądających nie subskrybuje mojego kanału, a to nie kosztuje, a mi pomoże i uszczęśliwi. Pozdrawiam, do następnego.